Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić zdjęcie naszego kontaktu na telefonie HUAWEI Nova czternaście Pro. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu i do kontaktów. Wybieramy kontakt, w którym chcemy zmienić lub ustawić zdjęcie i wybieramy opcję edycji. Teraz, jeżeli nie mamy zdjęcia lub właśnie mamy, tak jak w tym przypadku, naciskamy w tym miejscu. Teraz, jeżeli mamy jakieś zdjęcie, mamy opcję usuń zdjęcie lub zrób nowe zdjęcie. Jeżeli nie będziemy mieli żadnego zdjęcia, wtedy nie będziemy mieli oczywiście możliwości usunięcia zdjęcia, bo żadnego nie będzie, a tu będzie po prostu opcja zrób zdjęcie, a nie zrób nowe zdjęcie. W taki sposób. Teraz, jeżeli wybierzemy opcję zrób zdjęcie, w tym momencie będziemy mogli nacisnąć tutaj przycisk migawki, wykonać zdjęcie komuś lub czemuś. Zatwierdzamy w prawym górnym rogu, przycinamy i ustawiamy jako zdjęcie naszego kontaktu. Oczywiście możemy też wybrać opcję wybrania zdjęcia z galerii. Wybieramy wtedy zdjęcie, zatwierdzamy je i przycinamy. Następnie potwierdzamy też w prawym górnym rogu. Uważam to, zatwierdzamy tutaj w prawym e, górnym rogu, aby zapisać właśnie to e, zdjęcie do, jako już zdjęcie kontaktu. Ale jako taka dodatkowa informacja, ja osobiście uważam, że robienie tutaj opcji zrób nowe zdjęcie, czy też zrób zdjęcie jest troszeczkę bez sensu, ponieważ jeżeli wykonamy to zdjęcie, ono nie zapisze się w naszej galerii tutaj. Będziemy mogli je po prostu ustawić jako zdjęcie kontaktu lub usunąć je całkowicie z telefonu, ewentualnie zrobić zrzut ekranu w taki sposób, w taki sposób, aby właśnie zachować to zdjęcie. Dlatego ja uważam, że lepiej jest przejść tutaj do opcji aparatu, zrobić zdjęcie i dzięki temu nasze zdjęcie zapisze się tutaj w naszym aparacie. To jest to zdjęcie. Tutaj jest zrzut ekranu, jak można zobaczyć, więc to jest to zdjęcie. I teraz dzięki temu, przechodząc też do tego telefonu, będziemy mogli po prostu wybrać opcję wybierz z galerii i teraz wybrać nasze zdjęcie. A właśnie będziemy mieli też na pamiątkę zachowane mimo wszystko nasze zdjęcie, które wykonaliśmy naszej bliskiej osobie lub jakiemuś elementowi, który nam się z tą osobą kojarzy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!